Tak więc dwunaste miejsce zajmuje lubiany przez wszystkich Guardian, prawdopodobnie najlepszy statyczny snajper w historii Counter-Strike'a. Co to oznacza? Oznacza to, że najlepiej ze wszystkich snajperów wybiera pozycję, na której się ustawić. Nie jest to tak dynamiczny snajper jak na przykład K N S, lecz potrafi o wiele lepiej wykorzystać swoją pozycję. Nawet w mniej korzystnej sytuacji potrafi zdziałać cuda. Na tym właśnie polega fenomen Guardiana. To się nazywa po prostu w pewnym rodzaju talent do tej gry, jednak bez ciężkich treningów i wyrzeczeń nigdzie by nie doszedł. Ten rok dla Guardiana był naprawdę bardzo dobry, chociaż nie był on najjaśniejszym punktem Navi, to mimo wszystko jego zgrania dużo wnosiły do gry tej drużyny. Jego ratio w tym roku wynosiło aż jeden dwadzieścia pięć. Jego udanymi występami w dwa tysiące piętnastym roku było pierwsze miejsce S L Pro League jeden, pierwsze miejsce StarLadder Star Series osiem, pierwsze miejsce S W C dwa tysiące piętnaście, trzecie, czwarte miejsce Faceit dwa tysiące piętnaście Stage dwa Finals, drugie miejsce C W sezon siódmy Professional, drugie miejsce Gaming Paradise dwa tysiące piętnaście.